Bóbr europejski. Wygląd. Długość ciała od 75 do 100 cm długości. Długość ogona od 30 do 35 cm. Waga od 18 do 30 kg. Masywna budowa ciała. Futro bardzo gęste, od szaro do czarno-brunatnego koloru. Ogon spłaszczony, pokryty łuskami. Uszy i oczy małe. Palce tylnych nóg spięte błoną pławną. Występowanie. Dawniej w całej Europie i środkowej Azji. Dzisiaj jeszcze tylko w niektórych regionach Europy. Rodan, środkowa Łaba, południowa Norwegia, w Polsce na Suwalszczyźnie. Od 1973 roku przesiedlane na nowe tereny. Środowisko. Stojące i płynące wody w lasach liściastych o bogatym podszyciu. Tryb życia. Aktywny o zmierzchu i w nocy. Przez całe życie monogamista, żyje w stadach rodzinnych, znakomity pływak, nurkuje do 15 minut. Kopie nory w przybrzeżnych skarpach lub buduje żeremia z gałęzi i mułu. Wejścia zawsze pod wodą. Ścina drzewa o średnicy pnia do 70 cm. Reguluje poziom wody, budując tamy, nie zasypia na zimę. Pokarm. Wyłącznie rośliny. Przybrzeżne krzewy, liście, kora, miękkie drewno. Rozmnażanie. Okres godowy. Od stycznia do marca. Ciąża 15 tygodni. Od 1 do 5 całkowicie owłosionych, patrzących na oczy młodych, które po kilku dniach pływają i nurkują. Ssą matkę przez 2 miesiące i pozostają w rodzinie 2-3 lata.